Cześć! Przyszłam dzisiaj zrobić ci loki, tak, te, które uwielbiasz, czyli loki na pędzel. Tak, wszyscy je kochamy, wiem. Słuchaj, ogólnie to zauważyłam ostatnio, że twoje włosy są w nie najlepszej kondycji. No i generalnie jak chcesz mieć takie ładne jak ja, to musisz zacząć je myć. Ja wiem, spróbuj chociaż raz w tygodniu, dobra? No, dobra, ja widzę, że w ogóle jest masakra, więc ja ci spsikam po prostu takim suchym szamponem, dobra? To, to tak nasady ci spsikam. Troszkę trzeba je wmasować. Wmasujemy sobie te włoski. Troszeczkę trzeba je też poczesać. Ja wiem, że ty to robisz rzadko, ale jak już u mnie jesteś, to ci je poczeszę, okej? Ja ci może w ogóle tamtą szczotkę, bo raz dziennie, raz dziennie, umówmy się na raz dziennie, okej? Kołtuny masz takie, że masakra. No, nie wiem, wiesz, u mnie jedziesz i one są rozczesane, a u ciebie to masakra. Dobra, ale jako taką, przynajmniej, żeby wyglądały na rozczesane. Dobra, yy, loki na pędzel. Ostatnio wyszły nam zarąbiste, więc tym razem też postaram się, żeby wyszło tak jak ostatnio. Nakręcę, przytrzymam i później ci spsikam, żeby na pewno się utrzymały przez cały wieczór. Trosze, troszeczkę ci trzeba tutaj rozczesać, bo jest kołtun. Jakoś to wygląda, ale powiem ci, e, na pewno musisz zacząć też używać jakichś odżywek, żeby nie było takiego siana. No siano, no. No po prostu są zburzone strasznie. Okej, mniej więcej wygląda to tak, jakbym chciała, żeby to wyglądało, ale Chyba zrobimy ci dzisiaj taki cyk, że też dam ci opaskę na włosy, żebyś miała tak, wiesz, taką fryzurę lwa trochę, okej? No, moim... No, dobra, jeszcze raz ci to założę, bo trochę... No, powiem... Nie wiem, musisz chyba spojrzeć w lusterko i... No dobra, zdejmijmy to. Okej. Nie wygląda to dobrze. Podepnę ci to spinkami, okej? O, okej. Wygląda to spoko. Masz, wiesz, tak u góry fajnie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo mi się podoba. Troszkę tutaj sobie popoprawiam te włoski jeszcze. Spsikam ci to teraz takim specjalnym do utrwalenia tej fryzury, okej? Dobra, e, trochę zamknij oczy. Super. No, wiesz co, ja bym jeszcze troszeczkę tutaj... O! No moim zdaniem fryzura jest genialna. Tylko tak jak mówię, zacznij dbać o włosy, to na pewno będzie jeszcze lepszy efekt. No, bo, a chcesz jeszcze kolczyki jakieś? Dobra, coś tu wymyślę. Może sobie coś wylosujemy. Eee. O, takie mi się wylosowały, mogą być. To z jedne, na jednym uchu ci przypnę takie, a na drugim drugi, które wylosujemy, ok? Dobra. A drugi... O, myk, wylosowałam ten sam. Dobra, to będziesz mieć te same. Super, przypięte. E, to dobra, to buziaczki. Pa!